No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Za nami piękne chorwackie morze, ale właśnie odnośnie morza. Dlaczego morze jest niebieskie? Ogólnie, jak wiadomo, niektóre substancje mogą albo pochłaniać światło, albo je odbijać. Pochłanianie światła nazywa się absorpcją, a więc niektóre kolory są absorbowane, a inne są odbijane. No i właśnie mniej więcej na tym polega mechanika, ponieważ duże zbiorniki wody, takie właśnie jak ocean czy morze, pochłaniają światło czerwone, światło żółte, zielone, pomarańczowe, ale nie pochłaniają światła niebieskiego. Odbijają je od siebie, absorbując wszystkie inne kolory. I właśnie dlatego, mimo że światło widzialne, jak wiadomo, ma nieskończoność kolorów, to tylko niebieski odbija się od tafli wody. Natomiast w takim razie dlaczego woda w szklance nie jest niebieska, tylko jest przezroczysta? Ogólnie chodzi o to, że tej wody tam jest strasznie mało i nie jest w stanie zaabsorbować światła każdego oprócz niebieskiego, przez co po prostu powstaje światło białe. Odbija światło białe, które jest właściwie połączeniem wszystkich możliwych kolorów, a więc po prostu jest za mało wody, żeby była niebieska. Z tego samego powodu przy brzegu morze również jest bardziej przezroczyste, ponieważ po prostu ta woda nie jest w stanie zaabsorbować całego światła, jakie do niej dociera, przez co odbija oprócz niebieskiego również w zmniejszonej ilości oczywiście czerwonego, żółtego, zielonego i tak dalej. Taki dzisiaj był krótszy temat, ale no tak wyszło po prostu. Widzimy się kiedy indziej. Nara.